Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj w dzisiejszym odcinku opowiem Wam troszeczkę więcej o różnych gadżetach wspomagających oddech nosem. Nie będziemy się dzisiaj skupiali na tym, dlaczego na spokojnych rozbieganiach czy spokojnych rozjazdach warto oddychać tylko nosem, bo o tym moglibyśmy powiedzieć sobie albo przeznaczyć sobie cały godzinny webinar i takich było całkiem, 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 całkiem sporo. A jeżeli chcesz troszeczkę więcej już takich merytorycznych informacji z badaniami w tle, odeślę Cię na bloga Maćka Szyszki, czyli jednego z największych ekspertów, jeżeli chodzi o oddech, gdzie Maciek w dwóch fajnych, prostych postach napisał kilka słów a propos tego, dlaczego warto oddychać nosem, a ja też Maćka poproszę, żeby w komentarzu tutaj wrzucił po prostu linki do tych krótkich wpisów. Będziemy mówili sobie dzisiaj o rzeczy, która, jak sobie spojrzymy, została przeznaczona dla osób, które chrapią. I oczywiście opowiem Wam o 2-3 słowa a propos samego plasterka, którego ja używam od zaraz będzie 7 lat do spania i nie wyobrażam sobie pójść spać bez plasterka i denerwuję się, tak jak 2 dni temu, gdzie plasterek zostawiłem, nie wiem gdzie, nie było go koło łóżka i ten sen był zdecydowanie w gorszej jakości. A także opowiem Wam w 2-3 słowa a propos rzeczy, którą nabyłem lat temu, chyba 5, i trochę zapomniałem o tym i testowałem ostatnie 2 tygodnie taki sprzęt wielokrotnego użytku, czyli w Airmax, akurat tu się tak nazywa, czyli poprawiający wdech. Opowiem Wam o plusach w każdej z tych sprzętów i minusach. Pamiętajmy, nie będę mówił a propos korzyści oddechu nosem, choć może troszeczkę a propos tego zacznę. Mianowicie wiele osób, które zaczyna przygodę z oddechem, tylko i wyłącznie oddychając nosem na swoich spokojnych treningach, i tak nie jest w stanie oddychać. Czyli na samym początku, czy będziecie mieli tego typu sprzęt, O, czy będziecie mieli tego typu sprzęt, który wkładamy, za chwileczkę Wam troszeczkę więcej na ten temat opowiem, czy tego typu sprzęt, czy jakikolwiek inny sprzęt, ale Wasz organizm nie będzie zaadoptowany do tego, żeby do rosnącego stężenia dwutlenku węgla, to te rzeczy się na nic nie zdadzą. Wy będziecie walczyli i bardzo często skończy się na tym, że zepsujecie oddech, bo zamiast oddychać głęboko przyponowo, czyli torem tutaj dolnożebrowym, będziecie starali się oddychać w ten sposób, żeby po prostu dostarczyć powietrza do Waszych płuc i efekt końcowy będzie jeszcze gorszy, aniżeli byście oddychali ustami. Może nie gorszy, a może gorszy. Sam nie wiem, myślę sobie, że nad tym warto by było się kiedykolwiek indziej pochylić, ale na pewno nie dzisiaj. Więc dla takich osób, które jak już mają zamknąć w usta i w trakcie biegania czują już, że biegają i ten trening jest dla nich bardzo wymagający, no to najpierw poleciłbym sam trening adaptacyjny do dwutlenku węgla. A i tutaj znowu odeślę do webinarów, które zrobiliśmy z Maćkiem Szyszką, a zrobiliśmy ich chyba 4, czy do treningów, które znajdziecie zdecydowanie więcej na stronie Maćka, więc znowu będę odsyłał do Maćka, mimo że sam od tylu samego czasu, ile Maciek jestem trenerem oddechu, bo jesteśmy z tego samego miotu trenerskiego. I teraz plusy i minusy z tych dwóch rozwiązań. Jeżeli chodzi o rozwiązanie, które dla osób starszych mogą je kojarzyć z Marcinem Mięcielem, to taki swego czasu bardzo dobry piłkarz grający w naszej reprezentacji, w Legii Warszawa i w klubach zagranicznych. I pamiętam to, jakby to było wczoraj, jak Marcin Mięciel miał taki właśnie plasterek na nosie, ułatwiający oddech nosem. I super ekstra fajnie, ja też często na zawodach widzę takie osoby, które mają taki plasterek tutaj przyklejony na zawodach i potem oddychają ustami. No to troszeczkę mija się to całkowicie z celem, więc ten plasterek Wam oczywiście pomoże i ułatwi oddychanie podczas spokojnych rozbiegań. Nie polecałbym w żadnym bądź razie przyklejać tego na zawody, bo po prostu z tego nie skorzystacie, bo może przebiegniecie 100 metrów oddychając nosem, a potem z powrotem zaczniecie oddychać ustami, co jest dla mnie całkowicie jakby naturalne, więc nie wykorzystacie tego typu papierka. Ile one kosztują, bo to od razu jakby powiem. Tych plasterków było 10 w takim tym. Kosztowało około 30 zł, więc jeden taki plasterek to jest inwestycja około 3 zł. Więc nie jest to tania inwestycja. Nie wiem, jak ma się to do jakichś innych plasterków. Pewnie znajdziecie coś za 2 zł i znajdziecie pewnie też coś za 5 zł. Jakie są plusy, jakie są tego minusy? Rzeczywiście plasterek jest całkowicie nieinwazyjny. Przyklejamy sobie go w tego typu, w taki sposób, dzięki czemu on po chwili nam pozwala zdecydowanie głębiej oddychać i rzeczywiście ten komfort oddychania jest od razu odczuwalny. Więc jeżeli ktoś ma problem z chrapaniem, to połączenie tego typu plasterka z plasterkiem, gdy zaklejamy sobie usta, w ogóle będzie niesamowitym rozwiązaniem. Mi się pojawił uśmiech, bo wyobraźcie sobie, że wchodzicie do sypialni, macie taki plasterek, drugi plasterek jest tutaj, potem zakładacie sobie taką jeszcze maskę, żeby odciąć wzrok <laughs> i żona na Was patrzy albo mąż mówi rozwód. To bardzo fajnie pomaga, od razu poczujecie różnicę. Za to to, co ja zauważyłem, minusem jest to, że do mojej skóry atopowej bardzo szybko się, a czy inaczej, zmarnowałem z 10 plasterków, bo się kompletnie nie trzymały, więc dla osób, które nie mają tego typu problemów, pewnie ten plasterek będzie trzymał się dłużej i trwalej. Za to też na ostatnim treningu mój zawodnik Kamil, pozdrawiam serdecznie, miał naklejono, nie ma problemów ze skórą, a i tak na koniec treningu ten plasterek z jednej strony był odklejony, więc moja rada, jeżeli byście używali tego, fajnie na samym początku tą skórę tutaj zdezynfekować czymkolwiek, nawet ją przemyć, wysuszyć, poczekać chwilę i wtedy rzeczywiście ten plasterek będzie na dłużej się trzymał. Mniej dłużej niż 2-3 godziny się nie trzymał, za to komfort oddychania, jak testowałem To, o czym za chwileczkę powiem, versus to na treningach kolarskich, bo tam różnica była niesamowita, no to rzeczywiście dużo łatwiej było mi oddychać z tego typu plasterkiem. I teraz dlaczego? Wiele osób, które zaczynają w ogóle oddech, przygodę z oddechem za pomocą nosa, na samym początku będziemy mieli chęć bardzo częstego czyszczenia tutaj nosa, czyli smarkania, ze względu na to, że nasz organizm nie do końca będzie wiedział, ile potrzebuje tutaj tego czegoś, co ma nam nawilżyć to powietrze, więc będzie produkował na zapas tego śluzu, więc najczęściej 90% z tego, czego się wytworzy w naszym nosie, będziemy musieli wydmuchać. I mając tego typu plasterek, nie będzie z tym żadnego problemu. Za to, kiedy będziemy mieli takie coś wetknięte, i już to jest niemożliwe. I powiem tyle, że to jest jakby rzecz irytująca, kiedy ja czuję, że fajnie by było, żebym smarknął i jest z tym jakby problem. Ale o tym za chwileczkę. Więc jeżeli chodzi o tego typu plasterek, on Wam naprawdę bardzo fajnie pomoże. Wygląda jak wygląda. Myślę sobie, że jak już biegacie w kolorowych leginsach, to już na nikim nie zrobicie wielkiego, wielkiego wrażenia. Już ludzie na Was i tak dziwnie patrzą, a może już się do tego całkowicie przyzwyczaili, więc połączenie tego plasterka dla mnie najlepsze efekty daje z połączeniem, z zaklejeniem po prostu sobie w ust, w szczególności na samym początku. Dlaczego? Rozwiązanie z tej zagadki jest bardzo proste, mianowicie jeżeli na samym początku będziecie musieli się skupić na tym, żeby oddychać nosem, to wasza głowa będzie musiała przypilnować tego, żeby usta były zamknięte. I całkiem sporo tej energii będzie musiało pójść na myślenie o tym, żeby cały czas usta były zamknięte i tak co jakiś czas otworzycie usta. W momencie, kiedy zakleicie sobie plasterek Wiskoplast Polopor 2,5 na 5, kosztuje 4 zł albo troszeczkę taniej, starczy Wam pewnie na jakieś 2-3 miesiące. A w momencie, kiedy zakleicie w sobie usta, to mózg od razu po chwili wie, że nie da się otworzyć w ust i w tym momencie od razu automatycznie przestawia się na oddech nosem, nie myśląc o tym, żeby usta były zamknięte, więc to bardzo ułatwia. Ja testowałem to jeszcze bez takiego plasterka lat temu Chyba 5 albo 6, na pewno jeszcze grubo przed pandemią, jaka była różnica w spokojnych rozbieganiach u osób, które dopiero zaczynały jakby przygodę z oddychaniem nosem, w momencie, kiedy miały zaklejone usta i oddychały tylko i wyłącznie nosem, ale pilnując tego, żeby usta były zamknięte, to ta różnica była w zależności oczywiście od tempa, ale to było 15, czasami 20 sekund na kilometrze szybciej, kiedy mieliśmy usta zaklejone plasterkiem, czyli to jest no, kosmiczna różnica. I oczywiście, w szczególności kiedy jeździcie na rowerze, będzie to jakby troszeczkę problematyczne, bo trzeba będzie sobie co jakiś czas, kiedy będziecie chcieli się napić, ten plasterek troszeczkę odkleić. Za to w moim odczuciu jest to gra warta świeczki. Zaraz zaczyna się sezon, kiedy większość z nas i tak powędruje na trenażery i wtedy to już nie będzie stanowiło jakby większego problemu, też nie będzie stanowiło problemem z tym, ale o tym znowu za chwileczkę. Z racji tego, iż w momencie, kiedy będziemy mogli skupić się na treningu, na oddechu, to ilość traconej wilgoci z oddechem będzie zdecydowanie mniejsza i to też możecie sobie przeprowadzić taki prosty eksperyment w momencie, kiedy będziecie oddychali normalnie, nie skupiając się na tym, żeby ten oddech był nosem, a oddychając tylko i wyłącznie nosem, zobaczycie, ile mniej wypijecie płynów, oddychając tylko i wyłącznie nosem. Nieważne, czy będziecie mieli usta zaklejone, czy będziecie mieli te usta tylko i wyłącznie zamknięte, więc sprawdźcie, nie bazujcie na tym, co ja mówię, po prostu zobaczcie, jak wasze ciało po prostu się zachowa. Problemem dla wielu osób na samym początku, troszkę wrócę do adaptacji stężenia dwutlenku węgla w naszym organizmie, w momencie, kiedy będą chciały od razu wejść w swój trening, a ich ciało nie będzie na to gotowe, to tutaj byśmy musieli sobie troszeczkę więcej powiedzieć o prawie Bernoulliego. Jeżeli ktoś nie kojarzy, to możecie wziąć sobie zwykłą słomkę. Jeżeli będziecie spokojnie wdychali, no to bez żadnego problemu przez tą słomkę to powietrze przeleci. Za to jeżeli będziecie chcieli mocniej zasysnąć, no to słomka się w którymś momencie zagnie. Jeżeli chodzi po prostu o wytworzone wewnątrz przedciśnienie i dokładnie to samo będzie się działo z naszymi nozdrzami, więc tego typu gadżety będą nam pomagały, po prostu one będą rozszerzały nam tutaj w nozdrza.
Więc dla osób, którym na przykład, tu pozdrawiam serdecznie Artura, którym trener wpisuje oddech tylko i wyłącznie nosem na spokojnym rozbieganiu. I to już jest bardzo fajne, bo po 6 czy 7 latach, kiedy trening oddechowy pojawił się de facto jako coś, o czym więcej się zaczęło mówić, już jest traktowany przez trenerów jako coś, na co warto zwrócić po prostu uwagę. Pewnie Iga Świątek i Haaland, czy jeden z najlepszych piłkarzy w tym momencie na świecie, zrobili swoje i większość trenerów zauważyła, że jest to coś, na co warto zwrócić w uwagę i w ostatnich tych tygodniach czy miesiącach rzeczywiście zauważyłem, że tej atencji na oddech nosem jest zdecydowanie więcej niż było wcześniej. Więc jeżeli będziesz czuł, będziesz czuła, że masz problem, bo dzieje się tak, że jak chcesz mocniej zassać powietrze, to ci się dziurki po prostu zatykają, a to jest wtedy już niefajne po prostu, bo masz wrażenie, jakby cię ktoś po prostu podduszał. To moja sugestia jest taka, że albo będziesz dalej walczyła na treningu. Słabe to jest rozwiązanie ze względu na to, że ono będzie Ci bardzo mocno utrudniało wejście w obroty i cieszeniem się po prostu z tego treningu, albo po prostu zainwestuj 15, 20 minut, może 30 minut w trening oddechowy, który pozwoli Ci zaadoptować się do dwutlenku węgla. Tutaj na przykład możesz skorzystać z aplikacji Advanced Buteyko, która jest aplikacją darmową, która pozwoli Ci do tego dwutlenku węgla się przyzwyczaić. I oczywiście tu mógłbym Ci polecić kilka książek a propos tlenowej przewagi, czy Breathe Right, czy Breathe po prostu, chyba tak będzie, czy oddech w Nestora. Tych książek na pewno sporo znajdziesz. I teraz przechodząc do sprzętu, który jest wielokrotnego w użytku. Plusy są takie, że kupiłem to 6 lat temu i nadal mam. Kosztowało, nie pamiętam, kosztowało mnie to chyba około 150 zł, więc całkiem, całkiem sporo. Wygląda dokładnie w ten sposób. Działa bardzo podobnie. Na samym początku trzeba się troszeczkę jakby postarać, żeby to włożyć. Dla osób, które nie miały niczego w nosie od czasu merdania patyczkiem, będzie to na samym początku nic fajnego. Tak jak powiedziałem, minusem jest to, że mając to w nosie, Nie wysmarkany, bo jakbym chciał to zatkać, to no, nie da się, więc to jest, uważam, że największy minus. Dlaczego i teraz dlaczego te 5 lat temu jakby troszeczkę to odstawiłem? Mianowicie moja adaptacja do dwutlenku węgla nie była na tyle duża, że w momencie, kiedy robiłem wydech, mój wydech nie był spokojny, albo chciałem za wszelką cenę ten oddech utrzymać na zbyt mocnych treningach i czułem, że to się po prostu wysuwa, a może po prostu źle to włożyłem. Więc jest kilka rozmiarów, jest S, M i chyba L. I to jest chyba klucz do tego, żeby to dobrze dobrać, bo jeżeli ja będę miał to za małe, to rozszerzę to za mało i będzie za szybko chciało po prostu wypadać. A jakby wezmę za duże, to po prostu tego nie włożę. A czy to boli, czy w jakikolwiek sposób to przeszkadza? Ja to czuję. To gdybym powiedział Ci, że ja tego nie czuję, to bym skłamał. To rzeczywiście jest coś, że ja czuję, że mam w nosie. I też delikatnie, no nie czarujmy się, to zajmuje troszeczkę miejsca w naszych nozdrzach, więc to sprawia wrażenie, że tego oddechu, tego powietrza wpływa przez nasz nos troszeczkę mniej, aniżeli w wersji tej z plasterkiem tutaj na nos. Więc ja jak testowałem to, bo najłatwiej było mi to przetestować na rowerze, no to zdecydowanie łatwiej i efektywniej mi się oddychało z samym plasterkiem, aniżeli z tym. Za to no, zdarzało mi się też tak, że tych plasterków musiałem zużyć 3 czy 4, żeby on się trzymał. Musiałem ten swój nos przygotować, musiałem go zdezynfekować. A potem on był czerwony, więc długa historia. Więc musisz postanowić sobie, czy odpowiedzieć sobie na pytanie, do czego potrzebujesz. Jeżeli do snu, no to rzeczywiście bezsprzecznie polecałbym ten, nawet jeżeli to ma być inwestycja 3 zł, czy tam 2,50, to jest gra warta świeczki, ze względu na to, że rano budzisz się bardziej wypoczęty, a Twoja partnerka będzie zdecydowanie mniej wkurwiona na Ciebie, bo nie będziesz przeszkadzał jej w trakcie snu, a to jest naprawdę gra warta świeczki. Jeżeli idziemy na trening, to jeżeli masz nieograniczony budżet, no to pewnie w ogóle bym się nie zastanawiał, jakiekolwiek plasterki tego typu na nos są lepszym rozwiązaniem No bo zakładasz i on od razu po prostu czujesz, że możesz głębiej i spokojnie oddychać, tego powietrza zdecydowanie więcej wpada do Twojego nosa mniejszym nakładem energii. Za to no to jest tak, że cały czas musisz tego kupić, musisz ten nos przygotować. To też się nie trzyma tak, jakbym ja tego oczekiwał i nawet już nie mówię o sobie, tylko mówię to, jak widziałem, to jak to się trzyma po prostu na innych osobach, które nie mają problemu ze skórą, tak jak ja. Jeżeli chodzi o tego typu gadżeciki, no to zawsze możesz zabrać ze sobą, bo to jest w takim malutkim pojemniczku. Ja miałem, bo to jest tak, że dostałem nawet dwa, znaczy dostałem, kupiłem. To jest w takim pudełeczku, że mam jeden, a drugi jest po prostu takie do użytkowania, więc jakby się jedno zgubiło, co może się zdarzyć ze względu na to, że wyobraźcie sobie, że biegniecie po prostu nocą, a zrobicie zbyt duży wydech i to po prostu wypadnie, albo źle włożycie i wypadnie, więc mamy drugi po prostu do użytkowania. Więc mój pomysł jest taki, żeby sobie przetestować jedną i drugą opcję i wybrać to, co będzie dla Was skuteczniejsze. Dwie rzeczy, czy tamte, czy ten plasterek, czy ta, nie wiem jak to nazwać, czy ten sprzęt do nosa w połączeniu z plasterkiem, które zaklejamy sobie na usta, to jest idealne połączenie, ale przede wszystkim trzeba zrozumieć, dlaczego warto oddychać nosem na spokojnych treningach. Bez tego będzie to walka, może nawet kopanie się z koniem, a na samym początku u osób, dla których oddech nosem już przy samym chodzeniu będzie czymś trudnym, to w momencie, kiedy mamy jeszcze tej osobie powiedzieć, że ona ma biec z zamkniętymi ustami oddychając nosem, to gwarantuję, że to czy to nie zna, nie pomoże i wtedy rzeczywiście skupiłbym się na samym treningu oddechowym, bez gadżetów, nawet kosztem tego, że na samym nosie będziecie oddychali za miesiąc czy półtora i przez ten miesiąc czy półtora sumiennie pracowałbym nad adaptacją i przyzwyczajeniem naszego organizmu do rosnącego stężenia dwutlenku węgla, żebyśmy mogli nauczyć nasze ciało brania mniejszych wdechów, no bo ustami łatwiej wziąć więcej powietrza, nos jest zdecydowanie mniejszy. Więc dzięki wielkie. Jeżeli ten temat jest dla Was, dla Ciebie ciekawy, to ja co środę robię treningi oddechowe dla mojej grupy patronów, więc jeżeli takie materiały są dla Ciebie wartościowe, to możesz wesprzeć moją działalność edukacyjną poprzez patronite.pl, tam łamane na Pan Jagoda, wesprzeć moją działalność edukacyjną jakąkolwiek kwotą, dzięki czemu dostaniesz dostęp do mojej grupy treningowej, dla której każdego dnia robię krótkie 15-minutowe treningi, na której to grupie jest już 200 kilkadziesiąt osób, więc też fajna motywacja do tego, żeby pociągnąć ten swój trening oddechowy, a także w pracy nad techniką biegania, bo oddech jest raz w tygodniu, technika biegania jest dwa razy w tygodniu, raz jeszcze mobilność, a raz praca nad biodrami i pośladkami, więc dzięki za dzisiaj, dobrego dnia i pamiętajcie, oddech to jest podstawa, warto o niego zadbać. Trzymajcie się ciepło. Cześć!